Dziś przejdę do takiego ostatniego ważnego zagadnienia z zakresu list dynamicznych, a mianowicie do usuwania elementów i przerobię dwa przypadki. Pierwszym będzie usuwanie całej listy, żeby po prostu zwolnić pamięć komputera, a drugim będzie usuwanie tylko konkretnych elementów z tej listy. Przygotowałem listę zawierającą 4 elementy w taki no niezbyt ładny sposób. Lepiej by to było zrobić za pomocą funkcji, które pokazywałem w poprzednim odcinku, do którego serdecznie zapraszam. A następnie ja tę listę wypisuję. 1, 2, 1, 3. Przyjrzyjmy się teraz tej funkcji. Nie pokazywałem jej nigdzie wcześniej, bo ona pozwoli nam lepiej zrozumieć to, jak będzie działało usuwanie elementów. Żeby poruszać się po liście, potrzebuję wskaźnika tej głowy oraz wskaźnika pomocniczego, który będzie przechowywał aktualny element, ten, do którego doszliśmy właśnie w pętli. Warunkiem jest to, że on musi być różny od 0. No to na początku jest różny od 0, bo przyjmuje głowę, która nie jest taką wartością. Wykonuje się więc to. Wypisuje się wartość, czyli w tym wypadku 1, oto pole, a potem przechodzimy do następnego elementu i tak aż dojdziemy do końca, czyli tutaj. Ważna rzecz jest, której tutaj w tym kodzie nie ma, że ta strona, na której piszę, automatycznie wstawia wartość 0 do niezainicjalizowanych wskaźników, a tak może nie być. I dlatego ja dodam tutaj jeszcze taką instrukcję, którą jest bezpiecznie dodać, bo nie wszystkie środowiska takie są. Oczywiście nie chodzi o val, tylko o nast. Nie wszystkie środowiska takie są. Visual Studio Code na przykład chroni użytkowników, ale bardziej popularny Visual Studio od tego samego autora już przypisuje losowe wartości temu, co jest niezainicjalizowane. Dlatego to należy dodać, czego ja tutaj nie zrobiłem wcześniej, mój błąd. No to jak będzie wyglądało usuwanie całej listy? Stworzę od tego funkcję.
Potrzebujemy głowy tej listy i znowu wskaźnik, referencja, żeby się po niej poruszać. I co teraz robimy? To skopiuję, bo w zasadzie będę tego potrzebował, czyli wskaźnik do poruszania się po liście. To usunę. Przechodzimy dalej. To, co jest nulem, no do tego nie ma sensu dealokować, usuwać. No to, co ja robię? Usuwać będę za pomocą słowa delete. I to sprawia, że bezpowrotnie zniknie z pamięci to, co jest zapisane w tej zmiennej. Natomiast stracę wtedy wskaźnik do następnego pola. I dlatego potrzebna mi jest zmienna pomocnicza, którą nazwę sobie usuw. I ona równa się temu, co jest pod WSK. Następnie przechodzę już do następnego elementu i dopiero wtedy używam polecenia delete, bo ono usuwa to, na co wskazuje wskaźnik, a nie sam wskaźnik. To by nie miało sensu. Więc usuwam to, co jest. No i ostatnią rzeczą, którą warto by było zrobić, to do głowy przypisać wartość 0, aby już ona na pewno na nic nie wskazywała. W działaniu programu nic się nie zmieni, bo no, ja nie wywołałem jeszcze tej funkcji, ale kiedy ją wywołam, no to też nic się nie zmieni w tym, co się będzie wypisywało, bo po prostu usuwam tę listę i tyle. W ten sposób usuwam całość i taka funkcja musi być i musimy ją wywołać na końcu, bo inaczej będziemy tworzyć śmieci, a nasze aplikacje w trakcie tworzenia będą zajmować coraz więcej miejsca. No dobra, ale jak usunąć konkretny element? Wyobraźmy sobie, że ktoś chce usunąć z listy wszystkie jedynki. Oczywiście to, że potrzebujemy referencji do głowy, się nie zmienia. Dalej jest to samo. No i powiedzmy, że chcemy usunąć wszystkie jedynki, czyli aż dwa elementy. Tu jest nietypowa sytuacja, ponieważ jednym z tych elementów jest sama głowa. I musimy się na to przygotować, na sytuację taką, że właśnie głowa będzie tym elementem i od tego właśnie zacznę. Jest pętla. I warunki do spełnienia muszą być takie. Oczywiście głowa musi być różna od 0, bo jeśli ktoś na przykład przecież może podać listę dynamiczną, która jest już pusta, no i na to też dobrze jest się przygotować. I jednocześnie głowa, strzałeczka, val równa się, no właśnie, co?
To do usunięcia przyjmę po prostu jako argument. Jeśli ta wartość przechowana w tym polu będzie równa d, to wtedy no, instrukcje są dosyć podobne. Znowu muszę stworzyć pomocniczą zmienną, nazwę ją znowu tak samo. Ona równa się głowa. W tym momencie głowa staje się głowa nast, czyli przechodzimy do kolejnego elementu i mamy nową głowę. Następnie co robię, to delete usuw. No i to w zasadzie tyle, jeśli idzie o pokrycie tego pierwszego przypadku. Więc powiedzmy, że będę testował sobie to na bieżąco. Przekażę głowę oraz wartość 1. Będę testował na bieżąco, żeby wykryć ewentualne błędy. Tym razem błędu nie ma. Nie usunęła się ta jedynka, ponieważ jeszcze nie dodałem instrukcji. Natomiast mam usuniętą już pierwszą z jedynek, która wcześniej miała być. Żeby to porównać, dodam jeszcze tutaj pierwsze wypisanie listy i jakiś enter między nimi. To zrobię za pomocą, albo niech będzie cout, enter. To jest przed usunięciem, to jest po usunięciu. No dobra, no to teraz część, która może się wydawać łatwiejsza, czyli usuwanie kolejnych elementów. No to jeśli ja usuwam kolejny element, który nie jest głową, to co ja robię? I to sobie warto rozrysować na kartce. Chcę, żeby ten element, jego pole nast, elementu, który ma wartość 2, wskazywało na ten element, a przestało wskazywać na ten. I takie instrukcje muszę zrobić, dlatego właśnie w tym celu znowu zacznę od tego, że znowu będę potrzebował wskaźnika, który równa się głowa. Być może jest to ta nowa wartość głowy. I w tym momencie ja chcę, żeby zarówno ten wskaźnik, na którym jestem, był różny od nula i jednocześnie, żeby następna wartość była różna od nula. WSK nast. I znowu strzałeczka ma być. Teraz co robię?
Teraz oczywiście potrzebuję pokryć dwa przypadki. Jak coś, to usuwam następny element, czyli jeśli to ostatni element będzie tym do usunięcia, no to z poziomu przedostatniego elementu go usuwam. Chcę usuwać element, który jest przed nami. Do tego elementu mamy dostęp. Do tego, co jest za nami, już nie. No to tak. WSK nast. I jeszcze jedna strzałeczka. Val. Jeśli to jest równe naszemu d, no to w tym momencie wykonujemy instrukcje następujące. Znowu tworzymy zmienną pomocniczą, która przyjmuje wartość WSK nast. Kolejna rzecz to to, że to, co jest pod naszym WSK nast, musi zacząć wskazywać na następny element, czyli WSK nast nast, a ten element będzie usuwany. Więc w tym momencie to jest jedyny wskaźnik, jaki nam pozostał do tego elementu, który chcemy usunąć, i robimy delete usuw. I to jest wszystko, co jest potrzebne w tym warunku. Usunęliśmy element. Możemy iść dalej. Ale tylko wtedy, jeśli dam drugi warunek, a w tym warunku po prostu WSK staje się WSK nast. Zero filozofii. Przechodzę dalej. W tym wypadku ja nie przechodzę dalej, ponieważ no, lista zostanie wtedy skorygowana poprzez właśnie usunięcie tego elementu. I znowu sprawdzę ten warunek, jeśli jest niespełniony, przechodzę tu. I teraz zobaczmy, czy będę miał listę taką, jakiej pragnę. Czyli mającą tylko 2 i 3. No i mam listę. Usunąłem jedynkę, usunąłem drugą jedynkę. A jeśli bym chciał na przykład trójkę usunąć, to mam listę bez trójki. Czyli usuwanie całej listy i usuwanie konkretnych elementów zostało już przerobione.